Dzień dobry, y, to jest mój pierwszy case opening tych oto trzech skrzynek i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Prawdopodobnie to jest mój pierwszy i ostatni, tak, czy pierwsza i ostatnia taka akcja i już pewnie nigdy tego nie zrobię, ale można spróbować i liczyć na cud. Tak więc y, witam was jeszcze raz i lecimy z pierwszą skrzynką, że wydam na to trzydzieści złotych. Mhm. To weźmy y, strefy zagrożenia, bo strach się bać. Jakie my tu mamy skiny? Na te tutaj nawet nie patrzę. Jakie my tu mamy? Hm. Z niebieskich najlepsza jest... Nic nie jest najlepsze z niebieskich. Otwórz pojemnik. O, różowe przeleciały. <gasps> O kurde! Co ty gadasz? O, ej, nie... <laughs> Dobrze, że nagrałem. O kurde! Ej, zajebiście! Jaki to jest stan? Lekkie zużycie. Yy... Sprzedaj na rynku. Ile to kosztuje? sto pięćdziesiąt sześć! sto pięćdziesiąt sześć złotych. Ja! Dobra, to y, już załamania nie będzie. Ten, już jestem zadowolony, naprawdę. O kurde, lecimy z skrzynią pryzmatu. Ej, no to już pięćdziesiąt groszy. Otwórz pojemnik. Mm. cztery pięćdziesiąt. A i tak jestem bardzo zadowolony. Bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. W rozpaczy towarzyskiej znajdują... Y, zna... Tak. Uje. Uje. Kurwa, kick, botki. Wow.